Joachim poślubił mądrość Bożą zawartą w sercu sprawiedliwej niewiasty. Jezus mówi: sprawiedliwi zawsze są mędrcami. Będąc bowiem przyjaciółmi Boga, żyją w Jego bliskości i On ich poucza. On, nieskończona mądrość. Moi dziadkowie byli sprawiedliwi i dlatego posiadali mądrość. Mogli zgodnie z prawdą powiedzieć to, co mówi księga wyśpiewująca pochwały na cześć mądrości. Jej księga. Kochałem ją, szukałem od najwcześniejszej młodości i postanowiłem pojąć ją za małżonkę. Anna z pokolenia Aarona była dzielną niewiastą, o której mówi nasz przodek. A Joachim z rodu króla Dawida szukał nie tyle wdzięku i bogactwa, ile cnoty. Anna posiadała wielką cnotę. Wszelkie doskonałości zespolone jak pachnący bukiet kwiatów, aby stać się czymś jednym, najpiękniejszym, cnotę królewską, cnotę godną stać przed tronem Boga. Joachim poślubił zatem mądrość podwójnie, kochając ją bardziej niż każdą inną niewiastę. Poślubił mądrość Bożą zamkniętą w sercu kobiety sprawiedliwej. Anna z pokolenia Aarona szukała tylko zespolenia życia z człowiekiem prawym, pewna, że w uczciwości znajduje się radość rodziny. Aby stać się symbolem dzielnej niewiasty, brakowało jej tylko korony dzieci, będących chwałą zamężnej niewiasty i uzasadnieniem związku małżeńskiego, o czym mówi Salomon. Ze strony małżonka nie doznała nigdy żadnego rozczarowania. Do szczęścia brakowało jej więc tylko dzieci, kwiatów drzewa, które tak się jednoczy z drzewem sąsiednim, iż powstaje obfitość nowych owoców, w których dwie dobroci stapiają się w jedną. Wchodząca już w okres starości Anna, małżonka Joachima od bardzo wielu lat, zawsze była dla niego wybraną młodości, najmilszą łanią, wdzięczną gazelą.
Jej pieszczoty miały zawsze świeży urok pierwszego wieczoru małżeńskiego i zachwycały słodko jego miłość, zachowując ją świeżą, jak kwiat zwilżony rosą i gorącą jak ogień, który czyjaś dłoń wciąż podsyca. W swoim zmartwieniu z powodu braku dzieci mówili do siebie wzajemnie słowa pocieszenia w troskach i strapieniach. Odwieczna mądrość, która pouczała ich w ciągu życia, gdy nadeszła godzina, oświecała ich snami. Jutrzenką poematu chwały, która miała z nich się zrodzić, była nią Najświętsza Maryja, moja Matka. Chociaż w swej pokorze nie myśleli o tym, ich serce zadrżało jednak w nadziei na pierwszy sygnał Bożej obietnicy. Już jest pewność w słowach Joachima. Ufaj, ufaj. Zwyciężymy Boga naszą wierną miłością. Marzyli o synu. Mieli Matkę Boga. Słowa Księgi Mądrości jawią się jakby napisane dla nich. Przez nią pozyskam chwałę przed ludem. Przez nią otrzymam nieśmiertelność i pozostawię wieczne wspomnienie o sobie tym, którzy po mnie przyjdą. Aby jednak otrzymać to wszystko, trzeba było stać się królem szczerej i trwałej cnoty, której nic nie naruszy. Cnoty wiary, cnoty miłości, cnoty nadziei, cnoty czystości. Czystość małżonków. Anna i Joachim ją posiadali. Nie trzeba bowiem dziewictwa, aby być czystym. Czyste małżeństwa mają za stróżów aniołów. Z małżeństw takich wychodzą dobre dzieci, które za wzór dla swego życia przyjmują cnotę rodziców. Gdzież teraz to wszystko? Obecnie nie pragnie się dzieci, ani nie chce się też czystości. Dlatego właśnie mówię, że miłość i łoże małżeńskie jest profanowane.